W dzisiejszej Ewangelii zatrzymało mnie to polecenie Pana Jezusa co do ubioru apostołów. Jak mają być przygotowani do tego, aby wyruszyć w drogę, że mają być obuci w sandały, suknie, laska w ich ręku, mają być przygotowani do drogi. I skojarzyło mi się, co potem sprawdziłem, jak wyglądał opis, który dał Pan Bóg dla Izraelitów w czasie wyjścia z niewoli egipskiej, w czasie kiedy spożywali Paschę. Oni również mieli być przygotowani do drogi, chociaż jedli posiłek, wydawałoby się, że wtedy jest taka dość stagnacja, wtedy jest czas odpoczynku, to oni nawet przy posiłku, podczas tej spożywania Paschy, mieli być obuci w sandały, mieli być przepasani, laska w ich ręku, tak przygotowani do drogi wyjścia. Apostołowie dzisiaj dostają właśnie też takie przykazanie. Jeżeli mają iść i głosić, to mają być cały czas na to gotowi, cały czas przygotowani do wyjścia, pójścia za Panem. Izrael wychodził z Egiptu, potem zostało to zinterpretowane czy pokazane jako to, że to jest wyjście z niewoli grzechów, z naszych różnego rodzaju przyzwyczajeń, z tego dołka, w którym się znajdujemy. Jest, mamy być do tego gotowi. Nie wiadomo, kiedy Pan Bóg może nas wysłać, posłać do tego, aby głosić dobrą nowinę, czyli tą dobrą nowiną jest nasze wyjście z grzechów. To, że jest ktoś, jest Bóg, który jest mocny do tego, aby nas wybawić z naszych niewoli, aby nas wydźwignąć ku sobie, aby pokazać nam lepszą drogę, aby w końcu dać nam ziemię obiecaną. Czy ja jestem gotowy przyjąć to wezwanie? Być może już siedzę za stołem, przyzwyczajając się do tego, że no tak musi być. Jestem w takiej stagnacji, maraźmie, jakimś pogodzeniu się niepotrzebnym zupełnie z zaistniałą, trudną sytuacją. Pan Bóg wzywa nas do tego, żeby iść i głosić. Żebym mógł głosić, muszę doświadczyć także tego, że Pan Bóg w moim życiu te wielkie rzeczy działa, że On zmie- może, potrafi zmienić moje życie. Żebym mógł zmienić moje życie, potrzebuję mojej decyzji i otwartości na zmianę. Czy ja jestem do tego przygotowany? Czy moje nogi są e, obute w sandały? Czy są przygotowane do przejścia w inne miejsce? Czy jest laska w moim ręku? Laska, która też pochodzi od Pana, którą będę e, mógł odganiać różnego rodzaju przeciwności, wiedząc, że to siła nie pochodzi ode mnie, ale właśnie e, od samego Pana Boga. Obyśmy tak przeżywali też nasze dni. Dzisiaj kończy się taki okres śpiewania kolęd. No jeszcze jutro jest drugi, drugi luty. Jest to też czas takiej nowej zmiany, nowego otwarcia.
wyjścia z tego żłóbka do, no właśnie, do czego? Do drogi, do nauczania, do tego, że Pan Bóg będzie posyłał nas na nowo, wyjścia z, z żłóbka, z domu, z tego czasu przygotowania do czegoś nowego. Zachęcam siebie samego, nas wszystkich do tego, żebyśmy wykorzystali właśnie ten czas. Bądźmy przygotowani na zmianę, którą ma, ma dla nas Bóg.